Jezus znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały tłum stał na brzegu jeziora. Nauczał ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedno ziarno padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie nie miało wiele ziemi i wnet wzeszło, bo nie było głęboko w glebie. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i uschło, bo nie miało korzenia. Inne padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je, także nie wydało owocu. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i wydały plon, wschodząc i rosnąc, a przynosiły plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. A gdy był sam, pytali go ci, którzy przy nim byli, razem z 12 o przypowieść. On im odrzekł: Wam dana jest tajemnica Królestwa Bożego, dla tych zaś, którzy są poza wami, wszystko dzieje się w przypowieściach, aby patrzyli uważnie, a nie widzieli, słuchali uważnie, a nie rozumieli, żeby się nie nawrócili i nie była im odpuszczona wina. I mówi im: Nie rozumiecie tej przypowieści, jakże więc zrozumiecie inne przypowieści? Siewca sieje słowo, a oto są ci, którzy są na drodze. U nich sieje się słowo, a skoro je usłyszą, zaraz przychodzi szatan i porywa słowo w nich zasiane. Podobnie zasiewem na gruncie skalistym są ci, którzy gdy usłyszą słowo, natychmiast przyjmują je z radością, lecz nie mają w sobie korzenia i są niestali. Potem, gdy nastanie ucisk lub prześladowanie z powodu słowa, zaraz się załamują. Są inni, którzy są zasiani między ciernie. To ci, którzy wprawdzie słuchają słowa, lecz troski tego świata, uda bogactwa i inne żądze wciskają się i zagłuszają słowo, tak że pozostaje bezowocne. Wreszcie zasiani na ziemię żyzną są ci, którzy słuchają słowa, przyjmują je i wydają owoc trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. Moi kochani, spójrzmy na to przypowieść od strony działania. Najpierw słyszymy, że Pan Jezus do tych, którzy byli razem z apostołami, mówi, że dana im jest tajemnica Królestwa Bożego. Jest to więc rzecz bardzo istotna, ponieważ łaskę Pan Jezus odpowiednią udziela. A później do nich mówi, dziwiąc się, że nie rozumieją tej przypowieści i nie będą mogli zrozumieć innej. Dana im jest łaska rozumienia, ale nie rozumieją. Czyli potrzebny jest pewien proces przejścia od tego niezrozumienia, kierowani łaską Bożą, do zrozumienia tej i innych przypowieści, do których zrozumienie tej przypowieści uzdalnia.
Widzimy, że Pan Jezus mówi do tych, którzy byli razem z apostołami, czyli należy szukać tego pełnego zrozumienia w łączności z Kościołem. Bo dlatego, że ci, co są na zewnątrz, słyszą tylko przypowieści, ale nie potrafią uchwycić, o co chodzi. W Kościele zaś możemy dojść do tego słowa i takiego zrozumienia, które prowadzi do odpuszczenia grzechów. Podejmujmy więc ten wysiłek zgłębiania Słowa Bożego w łączności z Kościołem, tak ażebyśmy słyszeli, jak Bóg w Kościele te słowa wyjaśnia i mieli z tego pożytek, słuchając Boga, poprawiając swoje życie i realizując to, co wypływa ze Słowa Bożego, z miłości Boga i bliźniego. W tym zgłębianiu Słowa Bożego nigdy nie ustawajmy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.